Umierają nigdy.
Mój nauczyciel bał się jak ognia definicji, za to lubił stawiać pytania, które nazywał niekiedy retorycznymi. Cóż ziemi po ludziach? Pytał na przykład, jeśli wyginą drzewa, ptaki i źródła.
Mój zaś dodawał pospiesznie, że drzew posadzonych miłością nic nie potrafi zniszczyć, bo miłość, jak matka, darzy jedynie życiem.
Więc za to, że biegniemy coraz śmielej po ścieżkach wiedzy ku przyszłości celom, dziś dziękujemy Wam, nauczyciele.
Dziękujemy za wędrówki w nieznane i za bitwy wygrane, za pochwały, nagany, za świadectwa z łaskami i za wiem, umiem, chcę, i za kim być, jakim być, i za naukę jak żyć.
Dziękuję.